Rafale, co to za afera między tobą a Agnieszką Kaczorowską?
Jaka afera? Ja nie widzę żadnej afery. Po prostu a, ja nic nigdy nie mówiłem o Agnieszce Kaczorowskiej. A osobiście mogę powiedzieć tylko, że bardzo ją lubię. Życzę jej, żeby wygrała, bo bardzo ciężko na to pracowała. A jak tańczyliśmy razem, było przesympatycznie, miła atmosfera. Jest mi czasami tylko trochę przykro, jak Agnieszka tak trochę zgryźliwie mówi w różnych programach, czy też wywiadach na mój temat. Tyle.
Ale jak myślisz, skąd to się wzięło? Dlaczego taki stosunek ma do ciebie teraz?
No właśnie sam się cały czas zastanawiam i to już musiałbym ja zapytać albo ty samej Agnieszki.
A nie było między wami konfrontacji w cztery oczy?
No właśnie nie, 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 nie było.
A chciałbyś?
Ja nie mam nic, ja, ja jeżeli spotkam Agnieszkę, przywitam się z nią, ja nie mam nic, a, no po prostu jest mi przykro, tak, tyle. Ale cześć powiem, tego wymaga kultura i tyle.